Siemka, ja jestem Adacho i dzisiaj mam dla was nietypowy odcinek ze względu na to, że tak ogólnie, jak widzicie, codziennie staram się zagrać przynajmniej kilka dzień i to jest chyba moje największe osiągnięcie, czyli 3 tygodnie temu w Goldzie 2 zająłem pierwsze miejsce, 20 rozegranych gier, bo jest taki limit, że nie można grać więcej. Po 20 rozegranych grach już się nie dostaje punktów, 17 wygranych, awansowałem do Golda 1 i co się potem okazało? No, w następnym tygodniu poszło mi trochę gorzej, zostałem w tym Goldzie 1 na 20 winów tylko 9 zwycięstw, no a tydzień temu miałem koszmarną serię, coś mi nie poszło, no i zabrakło mi jednego punktu, praktycznie no dwóch, żeby zostać w Goldzie 1, więc spadłem z powrotem do Golda 2. No i obecnie ranking wygląda tak, że znowu jestem pierwszy, do końca serii został jeden dzień i 12 godzin. Nie wiem, czy z 11 wygranymi uda mi się z powrotem wrócić do Golda 1, ale mam zamiar, jak już będę w Goldzie 1, zrobić jakiegoś live'a z GeoGuessera, bo powiem wam, że nie spodziewałem się na początku, że tak to wygląda, ale po Goldzie 1 jest już Master, więc nie ma żadnych platyn, diamentów i tak dalej, więc będzie walka o Master Tier w GeoGuessrze. Powiem wam, dzisiaj mimo wszystko plan nie jest taki, żeby grać w tego oryginalnego GeoGuessera, tylko uszczęśliwić moją widzkę Lowix, która jakiś czas temu, tak naprawdę 50, ja sobie tutaj włączę zakrywacz, żeby nie pokazywało mi, jakie są lokalizacje, bo jesteśmy na innej stronie, na WorldGuesserze. Wysłała mi dwie specjalnie mapki stworzone dla mnie. Jedna mapka nazywa się, uwaga, mapka dla Adacha wersja 2. Po twojej pysznej zupie nie ruszam dupy z klopa, ta zupa była z mlekiem, na mleko mam alergię. Kto nie zna, to jest jego wina. Doceniam to, że ten klasyk jest znany również wśród młodszej widowni. To jest mapka, która jest stworzona specjalnie dla mnie i jest też druga mapka, która nazywa się, uwaga, Adacho w 100 dni dookoła świata. Kiedy Kakumaj, kiedy Kakumaj, kiedy Kakumaj, kiedy Kakumaj, kiedy Kakumaj. Generalnie koleżance Lowix chyba wleciał lekki brainrot, ale nie oceniam. Tak czy siak, jeśli starczy czasu i zrobimy sobie te dwie mapki, bo przynajmniej chciałbym zagrać po 4 rundy, bo jest 20 lokalizacji w każdej mapie przygotowanej dla mnie, czyli w tej pierwszej i w drugiej jest 20 lokalizacji, więc przynajmniej po 4 rundy chciałbym zagrać, ale mam jeszcze pewną perełkę. W życiu podczas rankedów na GeoGuessrze udało mi się zrobić 2 razy 5K, czyli dokładnie zaznaczyć lokalizację w dokładności co do kilku chyba set metrów. Jedną z tych akcji nagrałem i mało tego, okazało się, że ja byłem w tym miejscu, dlatego wiedziałem, gdzie to jest. Jeśli starczy czasu, to zobaczymy sobie to na samym końcu. Ja przechodzę do gry. Dawno nie grałem tutaj na tej stronce, odpalimy sobie full screena, żeby wam to lepiej się tutaj oglądało. No i troszeczkę ubolewam, chociaż nie, czekajcie, to nie jest chyba ta mapa, gdzie pokazują się nazwy ulic, prawda? Bo na tych gorszych, o nie, pokazują się nazwy ulic. To jest łatwiejsza wersja, na zwykłym GeoGuessrze nie ma nazw ulic, więc często widać tutaj na przykład jakieś cyrylice i tak dalej. No i widzę od razu, że Aha. Okej. To czekajcie, ja sobie wejdę tutaj na sam początek i spróbujemy zrobić jakieś drobne 5K. To by oznaczało, że jesteśmy mniej więcej tutaj, prawda? No, 20 metrów nie trafiłem, ale okej, 5K trafione, to było banalnie proste, więc idziemy dalej. Całowanie za 800 metrów? Hotel dla psów? Całowanie? A, to jest nazwa... A, okej, to jest nazwa miejscowości. Nie wiem, gdzie może być całowanie, ale powiem wam tak, całowanie... Spróbujemy sobie podjechać. JBB to nie są przypadkiem wyroby mięsne. Powiedziałbym, że to może być przy jakiejś jeziorku, bo na przykład całowanie to wiecie, jak dziewczynę zabieracie nad jeziorko. Okej, bliżej Warszawy. Rozumiem, że tam jest większy popyt na całowanie, rozumiem. Teraz jesteśmy... <laughs> Podoba mi się to, że cały czas to jest Polska. W GeoGuessrze normalnym nie jest aż tak często Polska trafiana. Plac Wolności. Podejrzewam, że to też będzie jakaś śmieszna miejscowość. Zobaczymy. Podjedziemy sobie tutaj do <laughs> tego. Strzelce Opolskie, okej. Strzelce Opolskie są tutaj. Dziewkowice, ty, wiecie co? Tak mi się wydaje, że jej humor właśnie Lowix może sugerować. A nie, to będzie zimna wódka. <laughs> Okej, jeszcze lepiej. Myślałem, że Dziewkowice to był taki subtelny humor, że wiecie, a dzieweczka, szła dzieweczka do laseczka. Okazuje się, że nie, po prostu zimna wódka prosto z mostu, okej. Wow, ale fajnie! Auto Google Street View się odbiło w lustrze. To mi wygląda na jakieś takie stare postkomunistyczne budownictwo, wiecie? Prudnik. Gdzie jest Prudnik? Wiecie co? Prudnicka, no to musi prowadzić do Prudnika. Ło. Moszna, Moszyn? Czekajcie, ja wiem, gdzie jest Moszna. W sensie oprócz tego, że w moich majtkach, ale <laughs> Moszna przecież jest gdzieś tutaj i to musi być na Śląsku ze względu na to, że mamy podwójny napis, prawda? Ja powiedziałbym tak, nie tyle co Moszna, co trzeba. Dobra, jeśli mamy grać dłużej, to ja sobie tak zaznaczę mniej więcej, bo nie będę... Okej, jest Moszna. Mało punktów zyskałem, kurde, to chyba dlatego, że jest mapa ustawiona na Polskę, bo często tak jest, że jak się gra jeden kraj, nawet jak się troszeczkę tylko nie trafi, to potem się dostaje znacznie mniej punktów. Wiktorowo, odcinek wypoczynkowy. Ośrodek, znaczy się. Okej, centralna Polska, bardziej Kujawy, ale niech będzie. 10 tysięcy, 3 gwiazdki zyskałem, no i 5K jedno wpadło. To było akurat bardzo łatwe 5K, no ale umówmy się. Dobra, wiecie co? Teraz bez żadnego podjeżdżania. Postaram się trafić mniej więcej w województwo. Są wiatraki, więc musi być trochę wiatru, więc ja bym stawiał, chociaż wiatraki są też u mnie na zachodzie, ale raczej bym stawiał na północ. Tam w tle jakaś wieża, rzepak, chociaż kurde, stawiam na, powiedzmy, że tu. Patrzcie, no mówiłem, że kurde, musi być wiatr. Myślałem, że to będzie zbyt oczywiste, że nad morzem, ale okej. Rozumiem, że tam była jakaś śmieszna nazwa miejscowości, ja zapomniałem sprawdzić, ty. O, znalazłem coś? No nie będę w stanie tego rozczytać, ale to już mi wygląda, zobaczcie, góry w tle, góry na... Czekajcie, tam góry jakieś takie na północ? Czy to nie mogłyby być na przykład Świętokrzyskie?
Wow, okej, to jest aż tutaj, czyli nie spodziewałem się, że góry stołowe, bo tutaj są góry stołowe, prawda? Będą widoczne aż tak na północy. Zastanawiam się, gdzie tu na północ mogą być widoczne góry i myślałem, że bardziej świętokrzyskie, ale tu się okazało, że zostałem wyrzucony. Wow, fajna lokalizacja. Muszę tutaj bardziej myśl... A to chyba jest most graniczny. To byłby most graniczny. A to nie jest przypadkiem przejście No właśnie. No właśnie! Mówiłem od razu, że to jest przejście, więc to musi być Górna Odra w takim razie, skoro ona jest taka szeroka. Mamy to, proszę Państwa, a więc ja sobie wrócę na początek, żeby zrobić drobne 5K, czyli jesteśmy praktycznie na środku tego mostu, a to by oznaczało, że jak kliknę hop, to mamy 5K. Dziękuję bardzo, fajna lokalizacja. Myślałem, że może to będzie najdalej wysunięty na zachód punkt Polski, ale okazało się, że nie. Tutaj jesteśmy... Co to jest za rynek? Widziałem, że Wielkopolska. A, konie. Konie to Konin, tak? Czyli rynek w Koninie. A gdzie tutaj jest rynek? Ktoś jest z Konina? Pozdrawiam Konin. Dobra, nie będę szukał. Niżej macie rynek. To nie, to tak średnio wygląda to jak rynek, okej. Średnio na mapie w sensie to wygląda jak rynek. O, jaki kościółek, a co tutaj się dzieje? Dobra, stawiam na Dolny Śląsk. Okej, nie było źle. Zobaczyłem Górskim i mówiłem, pachnie mi to jak Dolny Śląsk. Biały Rozumiem. Województwo dolnośląskie, powiat milicki, gmina Milicz. Dobra, jest Milicz. Dodajcie mi jeszcze Biały Kał i będziemy mieli 5K w Białym Kale. Co wy... <laughs> Weszliście kiedyś tak prościutko w Biały Kał? Białe błoto. Tutaj jest na dole coś tak bielej. Dobra, przyznaję, przerósł mnie ten Biały Kał. Zaznaczam to. O, zobaczcie, on był na samej granicy tutaj. Jak to jest możliwe? Przecież tu jest jakaś granica A, widzisz, bo ja jeszcze jestem w tym powiecie. Ja głupi jestem, przecież faktycznie była tablica, która oznacza granice powiatów, a ja szukałem w środku powiatu. Dobra, jest Dino, czyli ulubiony supermarket mojej mamy. Polska firma, polska marka. Żyd... Okej, dobra, widzę. Widzę tutaj, co jest napisane, więc zaznaczam byle gdzie. Zobaczymy tylko... Zobaczcie tylko <laughs> nazwę tej miejscowości. Ona jest tu. Także chodzi oczywiście o Rzym, prawda? Dziękuję, Lowik, za tę beczkę śmiechu. To wygląda jak... Czekajcie, co to jest za jakiś post-apo? Miejski Ogród Zoologiczny Łódź. Ty, no to prosta sprawa. Nie wiem, gdzie to jest, ale zaznaczam byle gdzie, bo nie będę już szukał. Dobra, jestem wrzucony znowu na środek jakiejś wioski. Już się boję, co to jest za miejscowość. Dobra, jest jakaś tablica. Wyjedziemy kawałek dalej, zobaczymy. <gasps> Nowa Sól?
Ty, gdzie to jest w Nowej Soli? Jak... Nie! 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 Wyszedłem! Wyszedłem przez przypadek! Nie kliknąłem tego, co chciałem. Trzymajcie mnie, kurwa. Wyszedłem, dobra, głupi jestem. Zagramy jeszcze w to. I jak będzie czas, to... O, to jest Australia, od razu widzę. To nawet nie patrzę, bo od razu widzę, że to jest Australia. Prawdopodobnie gdzieś tu. No wyżej, dobra, nie trafiłem, ale wschodnia Australia. No tutaj, co to za pompę, kurwa, co to za pompę mi tutaj się pokazało? Ja tu mówię pompę, a tu się okazuje, że to jest w Zoberlinie. Patrzcie, azjatyckie rytmy, pan taki i generalnie gdzie możesz być, nie? No oczywiście, że Berlin, nie? Zober w Berlinie. Okej, już nie szukałem 5K, bo to nie o to chodzi. Co to kurwa jest? To jest twoja łazienka? Co to jest? Co to jest? Co to jest za lokalizacja? Dlaczego takie rzeczy są w GeoGuessrze? What the fuck? Jeszcze... Czy ja mogę mu wejść do mieszkania? Nie, no to jest Rosja, prawda? To musi być jakaś Rosja. No powiem wam, że jest to w pewnym sensie uczące pokory, jak widzę, że jak ludzie mieszkają, chociaż dużo mieszkań w Polsce w latach 90. tak wyglądało, chociaż telewizory były z dupką. Powiem wam, że <laughs> nie spodziewałem się takiego obrotu spraw, no ale stawiam na coś ruskiego. O, to była Norilsk. Syberia? <laughs> Okej. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Ależ tutaj jakość. To jest dość dziwne. Tutaj się nawet nie mogę ruszyć, bo to jest jedno i tylko wyłącznie miejsce. Stawiam na... Czemu nie mogę aż tak dalej przewinąć mapki? Nie wiem, gdzie są Wyspy Wielkanocne. Dam na Fidżi. O właśnie. Mikronezja, okej. Ale tak czułem, że to są te klimaty. A tutaj mamy... O, czy to nie jest Golden Gate? Czy to nie jest Golden Gate? No 5K, kurwa, tak z czapy totalnie. Chłop po prostu zniszczył system. No tu mamy Londyn przy Wielkim Oku, no nie? No generalnie jesteśmy chyba tutaj, nie? No, przy Big Benie. Znowu 5K wpadło. <laughs> A tu... O, czekaj, czekaj. A to nie jest... Czy to nie jest Korea Północna? Pjongjang? Patrzcie. Oczywiście. Nie wierzę, że jest Google Maps. Znaczy to nie jest chyba w Google Maps, nie? Zobaczyłem to i widzę, że to jest Korea Północna. Dobra. Nie do końca kojarzę, gdzie to jest na mapie, a tak bez satelity trudno też mi jest to stwierdzić. Nie, czekajcie, Kim? Square.
Czy to by nie było... Jeśli jesteśmy tutaj przy tym placu, to to byłaby ta ulica, prawda? Patrzcie, to jest kolejne 5K. Ale jaja, no łatwe lokalizacje dostaję, to prawda. Ale wydaje mi się, że to nie jest aż takie tutaj problematyczne, nie? No tutaj ewidentnie południowa Afryka. A tu jesteśmy chyba mniej więcej w tym miejscu, nie? Nie, Ateny, okej, dobra. Pomyliłem się. Wow! Wow, co to jest? Cyrylica. Wydaje mi się, że to może być... Szczerze mówiąc nie wiem, ale stawiam na Moskwę. Okej, kolejne 5K. Totalnie z dupy. Ty, co to jest za runda? 3 razy 5K, jeszcze diamencik jakiś wpadł? Dziękuję, Lowik, za takie mapki. Buduje się w ten sposób moje ego. No to jesteśmy na placu Świętego Piotra w Watykanie. Także hop, dziękuję bardzo. Tutaj jesteśmy... Wow! To jest chyba Czy to jest Islandia? Tylko nie do końca wiem, gdzie to może być. Dobra, nie wiem. To nie jest Islandia. Co to jest? O! Portugalia, no ale... Aha, okej. Jorzech nie wiedział! What? Ja pierniczę, co to jest za widok? Aż przez chwilę... Ja mam lęk wysokości, wiecie? Uff, nie, nie mogę na to patrzeć. Dobra, wiecie co? Klikam gdziekolwiek. Gdzie to może być? Żeby nie strzelić aż tak totalnie z dupy. Stawiam, że to może być gdzieś tu. Co kurwa? Chiny? A to ja nawet nie wiedziałem, że Chiny mają zdjęcia. To ja nie zakładałem nawet, że to będą Chiny. No tutaj stawiam, że tutaj mamy do czynienia z Antarktydą. <laughs> Rzadkość. A, czekajcie, nie puściłem wam full screena. No kurwa, <laughs> przepraszam, ale <laughs> skąd ja mam wiedzieć? Ja nie jestem Rainboltem. Ja, nie, dobra, ja mam taki... Dobra, stawiam, że to jest gdzieś tu. Cook Island. Ale punkcik wpadł. Mam taki strach, jak patrzę na coś takiego. Na wysokie jakieś miejsca. No tu jesteśmy w Nowym Jorku. Na takie wysokie miejsca albo na gdzieś pod wodą. Strasznie to wygląda. Strasznie, naprawdę, boję się. A tutaj wiecie co? Wydaje mi się, że to może być gdzieś tutaj. Okej, dobra, spieprzyłem, ale tak czułem, że to na pewno nie jest Antarktyda. Tu jesteśmy przy... Czekaj, czekaj. Kojarzę to, ale... To są O kurde. Gdzie ja wszedłem? Ty, wiecie co? Chyba dalej dam Berlin. <laughs> Tak właśnie kojarzyłem, że to Berlin, ale nie mogłem w pierwszej chwili sobie uświadomić. To mi wygląda na Brazil!
Ale nie ta strona Brazil. No okej. O, patrzcie! Nie, no nie wierzę. Co to ma być? Messiego zakryli. Piqué, Stewardesa, Messi. Czy tu jest Iniesta pod spodem? Tu Suarez, Neymar, ale to nie jest Katar. Nie dajcie się zwieść, proszę państwa. To jest Camp Nou w Barcelonie. Nie wiem do końca na mapie, gdzie to jest. Okej, 3 punkty obok. No niestety, nie wpadło 5K. Fajne lokalizacje, dziękuję. Podoba mi się ta mapka. A dobra, no tutaj jest szybka opcja, żebym się zrehabilitował. Ateny, dziękuję bardzo. Już prawdopodobnie będę miał te same. Tak jest, dobra. Świetne mapki, dobrze się bawiłem, ale wiecie co zrobimy? Żeby nie było tak, że nagrywam bardzo rzadko z GeoGuessera i to jest wszystko, co dzisiaj dostaniecie, to chcę wam też pokazać zapis jednej z moich gierek, a mianowicie takiego rankeda, którego udało mi się tutaj nagrać przeciwko pani Kathy z Irlandii. To był jeszcze 31 maja, więc no, miesiąc temu, jak jeszcze byłem w Goldzie 2, to była właśnie ta moja seria 17, znaczy nie seria z rzędu 17 zwycięstw, ale na 20 gier 17 zwycięstw. No i tutaj jest to miejsce, o którym wam powiedziałem na początku odcinka, czyli moje pierwsze 5K. No tutaj zobaczyłem, że mamy do czynienia chyba raczej z klimatami afrykańskimi. Nie pamiętam dokładnie, czy ja tę grę wygrałem, czy nie, ale wydaje mi się, że tak. No, biorąc pod uwagę, że miałem to 5K, to chociaż Kathy chyba też wtedy nie straciła jakoś szczególnie dużo punktów. No tutaj rozpoczęcie bardzo mocarne z mojej strony, a raczej bym powiedział, że bardzo słabe ze strony pani z Irlandii, bo straciła od razu 4000 punktów na start, więc w teorii mogę zamknąć to w dwóch rundach. Tutaj zobaczyłem, że mamy chyba jakieś klimaty takie bardziej filipińsko-indonezyjskie. Nie pamiętam, co tutaj dokładnie było, albo może Tajlandia? Nie, na Indonezję bardziej. Dżakarta, przedmieścia Dżakarty. Zobaczymy, czy tutaj dobrze zaznaczyłem. Nie pamiętam dokładnie, co ja tutaj zaznaczałem. Tak naprawdę nie pamiętam żadnej z tych rund, prócz tamtej jednej, no bo chciałem wam właśnie pokazać tę grę ze względu na tę jedną rundę. Nie, to bardziej Indonezja, nie, to tak kojarzę te murki, także co to tutaj zaznaczyła? O, to samo co ja, ale nie trafiliśmy w miasto. Ale okazało się, że to była Jawa, prawda? Czy to sen, czy Jawa? Była kiedyś taka piosenka? W jakiejś takiej kreskówce? Czy to sen, czy Jawa? No tutaj mamy ewidentnie wyspy, prawda? No i zobaczyłem Shamrock Logistics, czyli proszę Państwa, firma z koniczynką. No to mówię sobie, ha, a właśnie, Irlandia. I zaśmiałem się ze względu na to, że gram przeciwko Irlandce i zastanowiłem się, czy ona będzie bliżej mnie. Chyba tutaj też w tej rundzie wygrałem. Z tego co pamiętam. No właśnie. Ja tak taktycznie w Dublin, prawda? A <laughs> ona gdzieś na Wypizdowie. Na własnym podwórku ją zrobiłem. No ale okej, to nie było aż takie. No tutaj od razu widzę, że arabskie klimaty, coś w stylu Kataru, Omanu, nie, bardziej taki Katar w zasadzie. O, czy tutaj nie ma przypadkiem flagi takiej jordańskiej? Zaznaczyłem właśnie jakiś Aman, coś w tym stylu. I się kurwa okazało, że się pomyliłem.
Że Zjednoczone Emiraty Arabskie mają podobną flagę, nie? To te kraje mają bardzo podobne flagi do siebie. No tutaj spieprzyłem. Aż teraz też byłem prawie że pewien, że to będą tamte. Chociaż o tamte przedmieścia Amanu mam wrażenie, że są bardziej takie kamieniste, że tam nie ma takich budynków. Teraz tak z perspektywy czasu sobie myślę. Tutaj jakieś Niemcy, tak teraz sobie myślę, że to mogły być jakieś północne albo zachodnie Niemcy. Wiatraki, prawda? Więc wiatru musi być dużo, więc stawiam na jakieś północne Niemcy. Może bliżej morza w zasadzie, może tam ten cypelek powyżej Hamburgu, tam gdzie jest, że tak powiem, Schleswig-Holstein, no nie? Chociaż kurde, nie wiem, aż tak dobry z, powiedzmy, z regionalnego strzelania w Niemcy nie jestem dobry, chociaż nie, dobrze, dobrą miałem czutkę, że tutaj nawet wyżej powinienem dać. Więc się udało obić panią Kathy jeszcze bardziej, ale uwaga, 47 punktów to jest nic. I patrzcie teraz na moją minę. Ja sobie patrzę sobie, myślę sobie, kurwa, chwilę, moment. Ja tak patrzę, what? Przecież to jest Budapeszt. Ja przez ten most nieraz przejeżdżałem i myślę sobie, okej, to jest okazja, żeby zrobić 5K. Myślę sobie, gdzie jest zamek na wzgórzu? Tu jest zamek, więc Halabasztia tutaj jest. Chyba w zasadzie to się inaczej czyta. Bum. I dzień dobry wieczór. 14 metrów. Moje pierwsze 5K i to w miejscu, w którym jeszcze byłem. Ze względu na to to jest bardzo satysfakcjonujące, ale co jest najśmieszniejsze, nie wygrałem nawet po tej rundzie, bo ona też wiedziała, że to jest Budapeszt, więc zbiłem jej, nie wiem, 30 punktów. To mi wygląda na Argentynę albo Chile. Chyba Chile. Czy to nie byłoby na przykład... Nie, albo faktycznie... Jak się nazywa Concepción to miasto? Concepción? Teraz tak sobie myślę. O! I tutaj zobaczyłem chyba flagę. No właśnie, to Concepción, okej. Dobrze, to pamiętałem tutaj, że strzeliłem w Concepción. Nie byłem dość pewien aż tak bardzo tego strzału, ale... W sensie w konkretnie miasto, ale to, że Chile, no to tutaj nie podlega to żadnej wątpliwości. Już buziaczka nawet wysłałem pani Kathy na pożegnanie, bo nie sądziłem, że ona będzie bliżej. Okazało się, że nawet miasto trafione. No, co prawda nie 5K, ale potężna zaliczka. Bye bye! I tyle. To była moja 20. gra. No i w ten sposób, moi drodzy, zostało udokumentowane moje kolejne zwycięstwo, awans na pierwsze miejsce w rankingu i w ten sposób awansowałem do Golda 1, więc tak wyglądała moja właśnie tamtejsza gra. Okej, tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało, ale przede wszystkim Lowix, mam nadzieję, że Tobie się podobało. Mi się bardzo podobały Twoje mapki. Jeśli będziesz miała ochotę, jak najbardziej, jeszcze kiedyś z miłą chęcią to przyjmę, bo dobrze się bawiłem. I ubolewam, że GeoGuessr nie jest na moim kanale trochę bardziej popularny, że tam czasem muszę uciekać się do jakichś clickbaitów i tak dalej, ale mam nadzieję, że z biegiem czasu to się będzie robić coraz bardziej popularne, bo mi wielką przyjemność sprawia nagrywanie i granie w tę grę. Także tyle. Dzięki za oglądanie, zostawcie lajka, jeśli Wam się podobało i koniecznie komentarz napiszcie, co sądzicie, być może co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku, czy rankedy na żywo, czy może omawianie starych rankedów, czy może live'a, czy może jakieś customowe mapki. Piszcie, dzięki, Dziana.